Noc już była, gdy się zjawiła nad niską doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo goreje. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj, niechaj wypędzają barany i copy, koźlęta i skopy zamknione.
Śpisz, Walek, Szymek?
No śpimy, jak słyszysz.
Prędko, prędko słońce świeci, jakieś wojsko z nieba leci. Zdaje mi się, że śpiewają, ogniem ziemię zapalają.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Ozwijże się który z was, bo umrę od wielkiego strachu. On coś jak słońce jasne świeci na dachu.
Czego wrzeszczysz? Cię może coś ze skóry łupi? Śpisz, a gada, że ci się przyśniło, żeś słońce.
Oj, nie śpię, mój Walenty. Słyszę i śpiewanie, i prześliczykanie tam za góreczką.
Nie pleć, nie bądź drugi, bo to ci się coś przywidziało. Któż by śpiewał? Sowy krzyczą, wilków też się dość naspierało.
Nie sowy to ani nie wilki. Znam ja wilków, znam dobrze i sowy. Spojrzyj jeno, mój Szymonie, na łunę, która w onej stronie kryje niebo.
Gdzie ta łuna?
Oto widzisz, jak się niebo błyska bez przystanku?
Prawdę mówisz, ale co z tego będzie, miły Bartku? Pójdźmy stąd, bo trwoga, pobudźmy dla Boga i drugich Bartków.
Dwa!
Gwałtu, gwałtu, niebo gore! Czy się może świat zajął, Bartkowie?
Przebóg wstańcie, a czym prędzej uciekajcie, bo idzie o zdrowie.
Jeśli nie wstaniecie, wszyscy poginiecie, precz do jednego!
Patrzcie, patrzcie, kto z was widział, żeby niebo tak gorało? Przeto uciekajmy, no i owiec nie postradajmy!
Stójcie, bracia!
Gdzie chcecie iść? A bydełko na pastwę losu zostawimy? Dyć poczekajcie, aż się dowiemy, co to za dziwy. Ty, Szymonie, powiesz, boś stary i rozumny. Powiedz nam, co to takiego.
Dobrze, wnet wam powiem, tylko poczekajcie, aż człowiek pomiarkuje. Pójdźmy ino trochę bliżej, gdzie się często połyskuje.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Poczekajmy, bracia, niech Szymek pomiarkuje. To światło jest z nieba, co się połyskuje.
Podeś śliczne wojsko trochę widzę w bieli, jak się domyślam, że to są anieli. Uspokójcie no się, coś ci jaśnie świeci. Je- Jeśli się domyślam, że to wielki anioł do nas leci. Rany, rany, co się dzieje? Nocka w środku, a już tnieje.
Nocka w środku, a już O rajuście, co za dziwy, z nieba leci ogień żywy! Uciekajmy, uciekajmy!
Stójcie, stójcie, uważajcie, a co powiem, pamiętajcie.
No to stójmy, uważajmy, a co powie, to słuchajmy.
Wszyscy na kolana razem poklękajmy, czego anioł chce od nas, dobrze uważajmy. Na kolanach zawołajmy, pilnie słuchajcie.
Hej, ozwijże się, ozwij, powiedz, co potrzeba!
Szczęśliwi ziemianie, nie twórzcie się wiele. Oto wam opowiem dziś wielkie wesele. W mieście Dawidowym Chrystus się narodził, Pan oraz Zbawiciel, by was oswobodził. Idźcie do Betlejem, prędko pospieszajcie, to słowo wcielone wszyscy oglądajcie. Znajdziecie niemowlę nowonarodzone, powite w pieluszki, w żłobie położone. Biegnijcie rychło, by powitać Pana. Gdy przyjdziecie, padnijcie przed nim na kolana.
Młodzi aktorzy z grupy teatralnej działającej przy szkole muzycznej. Bardzo dziękujemy za tę scenkę teatralną.